Konferencji prasowej po meczu Pogoń Siedlce - Siarka Tarnobrzeg przedstawiam pana Jakuba Kulę, drugiego trenera zespołu z Tarnobrzega i trenera Daniela Purzyckiego, szkoleniowca Pogoni Siedlce. Proszę trenera gości o komentarz i ocenę dzisiejszych zawodów.
Już ciężko po takim meczu cokolwiek w ogóle powiedzieć. Przegraliśmy 3-1, nie będąc wcale zespołem gorszym. Mecz ustawił rzut karny, który, nie wiem, takie karne można gwizdać przy każdym stałym fragmencie. Mieliśmy swoje sytuacje. Po przerwie powinniśmy strzelić bramkę na 2, na 3-0 i by było po meczu. Tomek Ciećko miał 100% sytuację głową, Marcin Truszkowski miał tak samą sytuację bramkową do strzelenia bramki i trzeba było to zrobić i by było po meczu. A tak stworzyliśmy możliwość, żeby przeciwnik mógł nam strzelić bramkę i popełniliśmy błąd w defensywie przy pierwszej bramce. Też trochę szczęścia <clears throat> gospodarzy i wpadła bramka i druga to już nie chcę się wypowiadać na temat tej bramki, bo w naszym kraju za to to są tylko kary, nic więcej. Za to, co się mówi, co było na boisku.
Dziękuję serdecznie. Proszę trenera Daniela Purzyckiego. Może chwileczkę, panie trenerze.
No, jest mi niezmiernie miło, że spotykamy się w takich okolicznościach. Co do samego meczu może na początku. No nie ułożył on się nam. Widziałem, że zawodnicy są strasznie spięci. Ta trema jednak mimo wszystko przyszła w nieodpowiednim momencie. Zespół Siarki zdobył bramkę szybko, co ustawiło to spotkanie. No, nam po przerwie nie pozostawało nic innego, jak tylko w jakiś sposób... Przepraszam, wyłączę telefon, bo mnie dzwoni. W jakiś sposób staraliśmy się odrobić tę stratę i tutaj no, szukaliśmy tej bramki. Wprowadzenie Bartka Tarachulskiego. Myślę, że te emocje negatywne wśród zawodników też troszeczkę opadły. Nie pozostawało im nic innego, tylko zacząć grać, walczyć i przede wszystkim zdobywać bramki. Udało nam się strzelić bramkę. Tutaj muszę zaznaczyć, że w sytuacji, której przy rzucie rożnym zgłosiłem sędziemu technicznemu, żeby sędziowie zwracali uwagę na to, jak zawodnicy się zachowują. Było ewidentne trzymanie przy pierwszej sytuacji, przy której sędzia nie dał ani rzutu wolnego, ani kartki. Natomiast no, przy drugiej sytuacji to też było widać. Także tutaj Nie wiem, czy do końca zgodziłbym się, jeśli chodzi o ocenę zespołu gości, ale to mnie, nie mnie to oceniać. Są ludzie, którzy oceniają takie rzeczy. Później widzieliśmy, jak to się wszystko potoczyło. Troszeczkę w euforii żeśmy grali i udało nam się zdobyć trzecią bramkę. Cieszę się, bo niektóre mecze nam się naprawdę nie układały w tej lidze. Mimo tego, że byliśmy przez 17 kolejek liderem, było ciężko. Nie graliśmy być może cudownej piłki, nie nastawialiśmy się na to, żeby grać piękną, ładną piłkę, która będzie obfitowała w dużą liczbę podań. Chcieliśmy grać skutecznie, zdobywać bramki, to nam się udawało. Tak jak mówię, że po sezonie, po pierwszej rundzie gdzieś nam się ta skuteczność zacięła, aczkolwiek twierdzę, że to było spowodowane tym, że zespoły inne starały się wyeliminować nasze najlepsze atuty, między innymi Krystiana Wójcika, który tutaj grał i dlatego gdzieś nie mogło to zaskoczyć wszystko. Ale jeżeli spojrzymy tak chłodnym okiem i przeanalizujemy nasz cały sezon, to mieliśmy takie fale i później przychodziły jakieś momenty dekoncentracji, w których przegrywaliśmy mecze. Cieszę się, że zawodnicy stanęli na wysokości zadania w tym ostatnim meczu, dlatego że możemy spokojnie sobie teraz jechać do Pelikana Łowicz na mecz, który musimy rozegrać. Cieszę się, że w Siedlcach będzie pierwsza liga. Cieszę się, że mam możliwość prowadzenia takiego zespołu, aczkolwiek mam umowę tylko do 30 czerwca i tutaj tak to się wszystko układa. Cieszę się, że mogłem współpracować z tymi zawodnikami, mogłem współpracować z tym zarządem i przede wszystkim z prezesem Jackiem Kozaczyńskim, który stworzył ten zespół, który zbudował w pewnym sensie cały ten klub, włącznie z drużyną, z zarządem, ze wszystkim, aczkolwiek ten zarząd to się chyba wybiera, panie Andrzeju, prawda? Także tutaj nie będziemy. Natomiast chciałbym im wszystkim podziękować, kierownictwu klubu, bo myślę, że ten sukces jest duży jak na Siedlce i biorąc pod uwagę to, że w Siedlcach nie było piłki na tak wysokim poziomie, czyli na zapleczu Ekstraklasy, to myślę, że to będzie dodatkowy jakiś bodziec dla rozwoju tego sportu w Siedlcach. Mamy wspaniałą akademię, w której gra wielu młodych chłopców, którzy w tej chwili nie będą musieli jeździć jak ja po Polsce i szukać klubu, tylko będą mogli tutaj sobie spokojnie trenować, grać i dostawać tę szansę. Mam nadzieję, że będzie rozwój szedł organizacyjny klubu również z sukcesem sportowym. Chcę podziękować też miastu, które w dużym stopniu umożliwiło nam walkę i finansowało to wszystko. Myślę, że my odwdzięczymy się w tej chwili promocją miasta Siedlce. Będziemy starali się reprezentować Siedlce jak najlepiej potrafimy tylko. I ten sukces to nie jest tylko sukces nasz piłkarzy, trenerów i samego klubu. Myślę, że to jest ogromny sukces całego miasta i myślę, że też regionu.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania.
Może rozpocznę. Rozpocznę od gratulacji dla trenera i jego zawodników, ale proszę mi powiedzieć, co pan myślał tak gdzieś tak w 59 minucie, jeszcze przy stanie 0-1. Jakie myśli kłębiły się w głowie trenera, bo powiem, że w głowach kibiców, widzów, kibicujących Pogoni, to te myśli nie były takie różowe.
A to jest ich sprawa. No, ja cały czas wierzyłem, że gdzieś jesteśmy w stanie zdobyć bramkę. Bardzo mi zależało na tym, żebyśmy wyrównali, bo tutaj nie ukrywam, że remis też przedłużał nasze szanse i dawał nam jakieś tam możliwości, jeśli chodzi o perspektywę awansu. W momencie, kiedy zdobyliśmy tą bramkę pierwszą, no to staraliśmy się już grać, aczkolwiek cały czas byliśmy narażeni na doskonale grający zespół Siarki. Muszę tutaj powiedzieć, że bo tam pojawiały się przed tym meczem jakieś głosy, że ja niepoważnie traktuję zawodników Siarki. Naprawdę jest to doskonały zespół z doskonałymi trenerami. To są ludzie, którzy oddają swoją całe zdrowie na to, żeby zespół grał najlepiej. Są tego wyniki. To są fantastyczni zawodnicy, to są fantastyczni trenerzy. I byłem wiele razy na meczach w Tarnobrzegu i uważam, że ten zespół grał naprawdę dobrą piłkę. No, byliśmy o ten moment lepsi. Mam nadzieję, że jeszcze zostaje ostatnia kolejka i zespół Siarki, czego serdecznie im życzę, awansuje. Ale tak jak wspomniałem, to jest sport. Cieszę się, że ta rywalizacja sportowa pokazała, że zdobyliśmy 62 punkty, mamy pewny awans. No i niestety raz się przegrywa, raz się wygrywa. Szkoda mi Tomka, bo myślę, że ja również mógłbym być w takiej sytuacji, Tomka Tułacza oczywiście i tutaj trenera, że z euforii i z radości można było łzy ocierać. Były też takie chwile, że tak trzeba było to niestety ułożyć, bo Siarka nie była zespołem, który tutaj przyjechał i położył się przed nami, tylko była zespołem, który grał, był groźny i gdyby strzelili drugą bramkę, myślę, że ciężko by nam było odrobić. Natomiast piłka jest taką grą, że decydują pewne elementy, błędy zawodników, pewne niuanse, które są, które kibice być może nie mają, nawet nie pomyślą o takich rzeczach. Udało nam się ten mecz wygrać z zespołem naprawdę wartościowym i zespołem, który może osiągnąć jeszcze dużo.
Dziękuję. Proszę o kolejne pytania.
No nie wypada męczyć trenerów, szczególnie naszego, po takim dużym sukcesie. A trenera gości to też nie wypada, bo przygnębiony.
No nie, jeszcze mają jeden mecz, także tutaj nic straconego. Mam nadzieję, że z czego naprawdę życzę serdecznie Siarce, żeby awansowała razem z nami.
Jeżeli nie ma pytań, dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie i w ogóle za wszystkie mecze i zapraszam na pierwszą ligę.
Dziękuję bardzo. Powodzenia, trzymajcie się.
Dziękuję Państwu. Życzymy powodzenia. Daniel, zapamięci 9.